Yy, siema, tu Domino dwa trzy jeden pięć, a to kolejny odcinek Minecraftowych przygód. Tak. Yy, niestety, widzicie? Minecraft jest, ale niestety na innym save'ie, ponieważ tamten mi się wykasował przez przypadek. I na ten save od niedawna prowadzę. I pa popatrzcie. Pff. Ładne, co nie? Bardzo mi się podoba. Piękne. Cudo. Tylko jeszcze muszę... A nie, przecież tu mam drabinę. Tylko to. Bardzo mi ładnie to wyszło. Uważam. Naprawdę. C, U, D, O. Cudo. Mi się bardzo podoba. Wow. O, nawet się nie laguje. Weźmiemy sobie na drugą. Mamy windę. Ej, zaraz. Chwilkę. Dobra, pójdziemy spać i coś przetestujemy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Moja pochodnie muszę tu postawić. A, odnalaz-, znalazłem jaskinię. Może trochę muli. Chwileczkę. Nie. Nie ma? A, to będziemy musieli parę drzew ściąć. Poczekajcie, wezmę, sprawdzę sobie Rapidful. Nie, nie. Ja na... Jeśli byście chcieli, to na easy mogę grać. A. O, jestem bardzo ciekawy, jak wam się pod-, podobają pogadanki. Będziemy prowadzić z Trawixem. Jeśli wy oczywiście będziecie chcieli. Powiem wam, że to pięknie wygląda. Wow. A, tu mam zapuszczone. Wszystko naprawdę cudo. A, tu jest. Nie no. Łódkę potrzebuję. Chwilę. Ciekaw jestem, czy ta winda działa. Kiedyś to działało, nie wiem, czy teraz działa. Już nie przypominam sobie. A, całe żelazo zmarnowałem w ogóle. Miałem bardzo dużo żelaza, ale wszystko gdzieś mi przepadło. A tym, tą odpowiedzią na to przepadło jest ta jaskinia. Naprawdę. Piękny jest generator mapy teraz. Naprawdę. Mi się bardzo podoba. Hmm.
No, nasza winda. Wow. Wow. Ups. Przepraszam za to. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać. Coś takiego, wow. E, fajne to. Hmm. Dobra. Mhm. Dobra, zrobimy wejście na dach. Będziemy musieli tu odgrodzić. I teraz... Dobra. E, fajne. Naprawdę fajne. Ale nieźle wyszło, nieźle. Chwileczkę, winda max. Jeszcze trzeba, trzeba to dopracować. Chwilę klawiaturę. Muszę poprawić. No, będzie to trzeba bardzo, bardzo dopracować. Ale windę mamy, naprawdę świetnie, cieszę się. Zrobimy tutaj gdzieś. Niech nie to wciskam. Aaa! No świetnie. A przepraszam bardzo za te hałasy. Mm, mm, mm. Dobra, ale to taki kawałek, tylko prezentuję. Zaprezentowałem wam po prostu. No nie, no ludzie. A łódka rozsypała się? A nie, pływa sobie. A świnka może wejdzie do niej. Wątpię. Dobra, ale zobaczyliście mój kawałek. Tu kawałek mojego świata. Tak to wygląda. Poczekaj, patrzcie. Tu tak wygląda bardzo ładnie. Mi się podoba. Jeszcze tego wszystkiego, tu nic nie zwiedziłem jeszcze. Tu piękne, nie wiem, może jakiś coś tu wybudujemy w przyszłości ładnego. Prawda? Pustynia by się tu przydała blisko gdzieś. Hmm. Bardzo ładnie tutaj jest. I patrzcie, jakie piękne tutaj widoki są. O! No, piękne, prawda? Przyznacie chyba mi. Dobra. Dobra, ale wi wiecie, czas też czasami się kończy. No więc wow, jak wieżowiec wygląda. Dobra, no, ale to koniec kolejnego odcinka Minecraftowych przygód. Nara!